Dzień dobry, dzień dobry, ja was witam, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Plackomaniak i witam was w grubym odcinku na moim kanale, ponieważ w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening Counter Strike'u za około sto złotych, no. Więc zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że film się spodoba i że wydropi nam coś dobrego. No i odnosząc się jeszcze do giveawaya z poprzedniego odcinka, ta naklejeczka, ta, te graffiti, które jest tych i ta skrzynka yy, trafiają do jednego z użytkowników, który, sko który skomentował ostatni film. No i te wyniki będą na końcu, więc zapraszam wszystkich do oglądania. Dobra, a więc jesteśmy już, moi drodzy, przy openingu. Myślę, że zaczniemy sobie od sk- skrzyni horyzontu, ponieważ mamy ich nieco więcej. Okej, pomódlmy się. Mam nadzieję, że coś dobrego nam tutaj wyleci. Chociaż nie wiem, czy Gaben się nade mną po prostu tutaj zlituje. Klikamy otwórz pojemnik i czekamy na skina. Pierwszy A W P, drop nie jest zły. A W P łapa. Zaraz zobaczymy, ile taka A W P na rynku kosztuje. Yy, kosztuje ona sześć pięćdziesiąt osiem, więc jako tako się zwróciło. Okej, a więc otwieramy drugą skrzynię horyzontu. Zobaczymy, co nam tutaj wyleci, moi drodzy. Co nas, no, nam przygotował Gaben, co nam przygotował i przygotował nam gównianego auga, który kosztuje jakieś trzydzieści groszy. Oj, ten opening mi się chyba dzisiaj nie zwróci. Ale na szczęście jest to opening ze skinów, nie z realnej kasy, ponieważ, no właśnie, postanowiłem sobie sprzedać skiny z różnych gier, skiny z C S A zaległe, no i wyszło te sto złotych, więc no, teraz otworzymy sobie skrzynię strefy zagrożenia. Uch, taki kałach Asimov jakby poleciał, to by było, moi drodzy, superowo. Przeleciały dwa różowe skiny i wylatuje jakiś gówniany magnes z Star Treku. Ja cię kręcę, zostały nam jeszcze cztery skrzynki, a nam nic, moi drodzy, nie wyleciało. Dobra, co my tu mamy dalej? Przeleciał różowy skin. No i znowu jakiś gówniany Glock, cholera jasna. To będzie szybki odcinek, no i niestety profitu tutaj raczej nie będzie. Okej, otwieramy sobie skrzynię horyzontu. Zobaczymy, co nam tutaj przyszykuje.
No i znowu gówniany auk, no nie wierzę w to po prostu. Dwie ostatnie skrzynki zostały, zostały moi drodzy. A K czterdzieści siedem Asimov. Uch, jakby taki Asimov wyleciał, uratowałby on odcinek, no ale niestety wiem, że to jest raczej nierealne. No i przeleciał Deagle Mecha Industries i wyleciał, no, gówniany olbrzym. Skrzynia strefy zagrożenia. Ostatnia. Otwieramy. Zobaczymy, co wyleci, moi drodzy. No i przeleciał czerwony skin, oczywiście, standardowo. No i wylatuje gówniany S S G. No niestety opening nam się totalnie, moi drodzy, nie zwrócił. Totalnie. No ale na szczęście, tak jak mówię, nie był to opening za prawdziwą kasę, tylko za właśnie sprzedane skiny, więc no. Wyniki macie na końcu odcinka. Yy, No i w dzisiejszym odcinku myślę, że macie do wygrania taką M cztery A cztery StatTrak Magnes. No i napiszcie, czy po prostu odcinek wam się spodobał, czy nie. Yy, czy jesteście zadowoleni z tego odcinka. I no i macie szansę na wygranie takiej fajnej emeczki w StatTraku. Okej, a teraz przechodzimy, moi drodzy, do wyników. Dobra, a więc, moi drodzy, pikujemy sobie zwycięzcę. Zobaczymy, kto jest zwycięzcą giveawaya z poprzedniego odcinka. Jest tutaj Skirly, napisał to, co kazałem, czyli nie ma on rangi. Skirly, zgłoś się pod komentarzem, daj tam swojego tradinga, a ja prześlę ci nagrodę. A jeśli wy chcecie wygrać dzisiejszą emeczkę z dzisiejszego odcinka, no to skomentujcie to, co powiedziałem w filmie. Życzę miłego dnia, do widzenia, powodzenia, subskrybujcie i lajkujcie.